Cześć, chcielibyście mieć żywą choinkę w donicy w czasie świąt Bożego Narodzenia. Dziś wraz z portalem Mój Ogrodnik podpowiem Wam, jak ją przechowywać na zewnątrz w czasie świąt, a raz, oraz później po świętach, w czasie zimy, po to, aby na przykład wiosną przesadzić ją do ogrodu. Ja kupiłam sobie jodłę, ale Wy możecie także na przykład świerka kłującego, świerka pospolitego, a nawet sosnę sobie kupić. To, co najważniejsze, to na etykiecie znajduje się nazwa, jej wysokość aktualna oraz informacja, czy to jest roślina ukorzeniona, czy kopana. Roślina ukorzeniona, czyli tak jak teoretycznie moja, będzie miała dosyć mocny system korzeniowy, niezniszczony tutaj w tej doniczce. Roślina kopana, czyli po prostu jesienią producent wykopał ją z gruntu i wsadził do tej doniczki. Wtedy korzenie mogą być po prostu dosyć mocno zniszczone, po prostu poszarpane i tylko wypełnione glebą, jakimś piaskiem czy podłożem. Więc bardzo ważna informacja w czasie transportu. Nie bierze, nie chwytamy ją całą roślinę, tylko najlepiej za całość, czyli za osłonkę od dołu. Moją jodełkę ja będę przetrzymywać aż do świąt, aż do momentu, kiedy będzie w domu, w takim koszyku. Na dnie znajduje się styropian, który będzie izolował roślinę od y, po prostu kafelek oraz wyłożę go bokiem y, styropianem z boku. E, w ten sposób moją roślinę będę po prostu izolować, będę ochraniać przed niższą temperaturą. Zostawiam w tym worku tutaj zielonym, ponieważ w każdy dzień, który będzie powyżej zera stopni Celsjusza, warto podlać rośliny, no właściwie wszystkie rośliny, które będą, są zimozielone. To uchroni je po prostu przed wysuszeniem, przed suszą. Dodatkowo wypełnię to jeszcze po prostu tekturą, a na górę wyłożę szyszkami, aby ładnie wyglądało. Jakiś jeden dzień, dwa dni przed świętami trafi do domu. Dwa, trzy dni przed świętami warto przenieść dopiero roślinę do środka. Im wyższa temperatura, pamiętajcie, że musimy ją podlewać. Dlatego moją jodełkę wsadziłam do wiadra i później dopiero wiadro jeszcze do tego, do worka. Pamiętajcie, że podlewamy raz, dwa, dwa razy w tygodniu i przetrzymujemy jodełkę maksymalnie przez dwa, trzy tygodnie. Później, kiedy chcecie ją po prostu tak jakby święta już zakończyć, warto, zanim przeniesiecie roślinę na zewnątrz, Dać jej taki okres takiego okresu przejściowego, kiedy będziemy obniżać temperaturę. Czyli na przykład wynieść roślinę do chłodnej piwnicy albo do przedsionka, tam gdzie temperatura będzie po prostu znacznie niższa od pokojowej w domu, i, ale wyższa od temperatury zewnętrznej. Jeżeli by na przykład pogoda na to sprzyjała, można po prostu posadzić roślinę od razu do gruntu.